A ty, ja tam kiedyś byłem. No, już chwila, tylko skarpę mam za sobą taką, kurde. Dobra, możesz wstawić nogi, kurde, podestu do wody.
No to ja byłem tam wtedy na tej skarpie.
No. Tak ustawiłem sprzęt. To jest moje. To jest moje.
A gdzie jest moje zielone? Drugie?
Tu masz. Tu masz.
Czekaj,
Ja bym sobie napisała od razu, zapisz jako.
Bielawa górą, ale jesteśmy gościnni, damy wam.
Może przesiąść se szybko. Ja se tutaj ten, wysypię wykresę, wiesz? Prawo będzie już jak już zalęty mamy.
O, kamery, kurczę, to nie wolno tak.
Tak. To co, wszyscy jesteśmy? Tymi, którzy organizują nie tylko takie zawody. A więc chciałbym tutaj dzisiaj, witając Was, życzyć Wam, aby zawody u Was na kołach wyglądały podobnie jak na tym pięknym, odremontowanym stawie kurczę w Owieśni. Gospodarzem tego zbiornika jest koło Bielawa z kolegą Gałeckim, prezesem na czele. Chciałem, kurczę, Chciałbym...
A gdzie brawa?
Brawa, brawa.
O zawodach będziemy mówić.
Chciałbym serdecznie na początku podziękować, kurczę, aktywowi koła, że przygotował, kurczę, ten teren pod dzisiejsze zawody. Witam serdecznie panie, które, kurczę, coraz więcej na naszych zawodach. Życzę im, aby wygrały te puchary, wszystkie nawet.
Wszystkie.
I cóż, kurczę, kochani, startujemy 3 godziny, tak, zgodnie z komunikatem. Komunikaty wszyscy mają. Dzisiejsze zawody, kurczę, sędziuje kolega Andrzej Tarasiuk, sędzia klasy krajowej, i pomaga mu Anna Błaszczyk, sędzia klasy okręgowej. Poza tym, kurczę, są sędziowie koła bielawskiego, którzy będą no nie pilnować, będą, kurczę, pomagać wędkarzom, żeby, kurczę, wiedzieć, jak ryby łapać, bo są miejscowi. Oddaję głos sędziemu głównemu.
Witam również koleżanki i kolegów na tych zawodach. To są pierwsze zawody, otwarcie sezonu w okręgu Wałbrzych. Życzę wszystkim jak najwięcej ryb. Nie będziemy stosować regulaminu tak dosłownie, kurde, tak jak powinien być stosowany, ale Niektóre będą które stosowane, czyli przygotowanie zawodnika na stanowisku 2 godziny, ze względu na to, że są tacy, którzy mają tyczki i oni potrzebują po prostu dłuższy okres czasu przygotowania. Sygnały będą, zaczniemy, sygnały nie, aha, zanęt nie będziemy sprawdzać, nie sprawdzamy, nie? Wierzymy na to, że będzie wszystko ok. Pierwszy sygnał będzie na 10 minut przed rozpoczęciem zawodów, czyli nęcenie zanętą grubą. Drugi sygnał będzie o godzinie 10, czyli łowienie ryb. Trzeci sygnał 5 minut przed końcem zawodów i czwarty sygnał koniec zawodu. Zawody trwają 3 godziny. No i życzę wszystkim powodzenia.
Ale chwileczkę, chwileczkę.
Ale tylko ryby zgodnie z
Pytanie.
Ryby.
regulaminem.
Aha.
Wymiary jakie no?
Ryby zgodnie z regulaminem amatorskiego połowu ryb.
No. No to.
Okoń 15.
Tak jest.
Zanim dojadą, jest 2 godziny, nie będzie 2 godziny.
2 godziny. Ja nie mogę zmieniać, bo są różni ludzie.
Tak jest. Nie.
Pan łapie na zwykły ten, a są, którzy łapią na tyczki.
Tak jest. Zgadza się.
Niestety. Trudno. 2 godziny przygotowania na stanowisku.
Tak jest.
Po zważeniu rybek będzie poczęstunek tutaj, które prosimy wszystkich na tym. To ode mnie by było tyle. Tutaj koledzy z Bielawy, co robili stanowiska, powiedzą, jak wyglądają stanowiska i sektory.
No. Drodzy Państwo, przy każdym sektorze są parkingi, można dojechać. Sektor C, zacznę od tamtej strony. Sektor C jest tam, na tamtym brzegu i tą drogą można dojechać. Tu jest kawałek tej drogi takiej może nieprzyjaznej, ale tam dalej jest wszystko w porządku. Tam można stanąć nawet na drodze, żeby było bliżej do stanowisk, bo aż do końca, do Białej Trzciny są stanowiska. Sektor B jest tutaj, także tutaj auta można zostawić. Sektor A jest tam, trzeba wyjechać na drogę, wjechać na parking. Dalej z parkingu nie wolno wjeżdżać, bo tam już jest rów opaskowy i wał, także tam już można dojść, co jest spokojnie. Sektor A, sektor B, sektor C.
Powiedz Jurek o zawodach 1 maja przy okazji. Zaproś.
Aha, no zapraszamy Państwa bardzo na zawody majówkowe 1 maja, które odbędą się na cegielni w Bielawie. To jest taki fajny, mały, przyjazny zbiorniczek. Zawody zaczynają się o godzinie 13, zbiórka jest o godzinie 11. Zawody trwają od godziny 13 do godziny 16 i później na zbiorniku, na byłym zbiorniku Sudety, na terenie jest rozdanie nagród i Poczęstunek. I tam jest 7 pucharów, są 3 puchary indywidualnie, 3 puchary drużynowo i największa rybka. Zapraszamy serdecznie.
Proszę bardzo, czy są pytania jakieś?
Z tym, że jeszcze chciałem powiedzieć jedną rzecz. Kto był na cegielni, przepraszam bardzo, ta droga to się wjeżdża do góry, obecnie na chwilowo jest nieczynna, bo tam remontują i należy podjechać od ulicy Orzeszkowej tam, żeby
Remont. Wyżej.
Na internecie jest zaznaczona droga dojazdowa.
każdy wiedział. O dowód ma pan. No.
Proszę kolegów jeszcze, koleżanek i kolegów, a propos jeszcze losowania. Losowanie będzie komputerowe i sektorów, i stanowisk. Koleżanka tutaj przeprowadzi. I tutaj a propos liczenia, żeby nikt nie był zdziwiony, bo są to zawody indywidualne i drużynowe, czyli indywidualne będą liczone kurde trzech pierwszych zawodników sektorowych, to są trzy pierwsze miejsca indywidualne. Tak, zgodnie z tym, co jest, żeby tam nikt potem nie miał żadnych pretensji, że
Tak jest.
Że więcej ryby ma, a przegrał.
tam będzie miał, że
10 kilo, nie więcej.
No niestety.
więcej ryby ma, a przegrał. No. Proszę bardzo, dwóch.
Przeczytamy listę.
Aha, listę sprawdzimy może jeszcze chwilę zawodników.
A listę. Jedlina Zdrój. Odzywamy się.
Jest.
Zakłady Wałbrzych, Koksownicze Wałbrzych.
Jest.
Nowa Ruda.
Jest.
Dzierżoniów Diora. Srebrna Góra. Niemcza. Boguszów Gorce. A oni jadą. Żarów.
Jest.
KWK Nowa Ruda.
Jest.
Świebodzice Miasto.
Jest.
Ziębice. Ziębice.
Jest, jest.
KWK Wałbrzych.
Jest.
Torez.
Jest.
Dzierżoniów Miasto.
Jest.
Głuszyca. Bielawa.
Jest.
Świdnica Miasto.
Jest.
Świebodzice Termet. Świebodzice.
Był tam ten.
Świebodzice jadą czy nie?
Ale zgłaszał chyba ten.
Termet,
No Termet
Stelmach.
Świebodzice, jest?
był przed chwileczką.
Jest.
Dobra, Świebodzice były.
Stelmach, no.
Pieszyce.
Jest, jest.
Mieroszów.
Jo. Jest.
Lokomotywa Wałbrzych.
Wrogowie numer 1.
Stronie Śląskie.
Jest.
Międzylesie. Wałbrzych Miasto.
A ten już tam kombinuje.
Świdnica Pafal.
Ogląda i kombinuje.
Strzegom.
Jest.
Kogo nie przeczytałam?
Słuchaj, tu Pieszyce zmiana nazwiska jest.
U kogo?
Na pewno.
A kto będzie?
Regulamin amatorskiego połowu ryb na wszystkich wodach.
I już mamy sektory. I teraz wchodzimy na sektor A.
Żeby nie wypisywać tam głupot na swoich tablicach.
I teraz robimy, mamy losowanie
Jeden karp, kurczę, pół sandacza albo coś. Regulamin obowiązuje na wszystkich wodach poza jednohektarowymi, gdzie koło zdecydowało się powiesić regulamin nowy. Są kurczę regulaminy na stawach jednohektarowych nieogrodzonych i inny jest na jednohektarowych ogrodzonych. A więc jeżeli jedziemy na ryby, na mały staw, to musimy patrzeć, czy jest kurczę regulamin inny.
na listę. No. Oj, teraz komputerowe losowanie.
I teraz komputer.
Losowanie stanowisk.
Jeżeli kurczę nie ma innego, to obowiązuje regulamin amatorskiego połowu ryb.
Tak? Leci. I mamy.
I teraz masz we wszystkich już polosowane.
Mam sektor A, sektor B, sektor C. I co?
No.
Czytamy.
Zaczekaj, to wydrukujemy.
Będzie Doruś.
Masz podłączone? Dawaj.
Dobrze nagrać to.
Włącz to tutaj.
Czesław. Dzierżoniów Miasto, Wołkowski Marian, trójka. Termet, Kuczewski Zbigniew, czwórka. Wałbrzych, Krawiecki Tadeusz, piątka. Wałbrzych Miasto, Długosz Alicja, szóstka. Mieroszów, Wacław Zbigniew, siódemka. Ziębice, Krypner Marcin, 8. Bielawa, Wiktorski Jerzy, 9. Świebodzice Miasto, Buszko Ryszard.
Niech sędziowie też będą.
23. Tam kawałeczek do siedzi. Łysa głowa. Tu Piotrek jest tam.
Tracę ten film.
Gdzie on jest? Widziałeś tak?
I've searched, I've searched, I couldn't find.
Gościa i rezerwowałem jeszcze jeden pokój, nie? Do mnie sobie przypomniał, że na komunię idzie, wiesz? Do baru. No i musiałem odwoływać wszystko. Ostatni raz
You'll search, you'll search, you'll never find.
Jeszcze jedna.
Okej. Jeszcze jedna. 1360?
60, tak.
No tak, teraz. 1360.
Tak.
1360.
O, o.
A, taką miarkę. O.
Dobra, dobra, teraz.
No bo żeśmy tarowali,
O.
60. 65.
65.
3 965. No to zaraz zobaczymy. Nie, najpierw wysypać, a my potem będziemy wyciągać. O, jeszcze. Wszystko ładnie, ładnie. Które tam były? Nie, nie, bo się wywróci.
Gdyby tu jeden kurde sąsiad mi nie pluł, no to kurna może by się coś nałapała.
Zobacz.
Zobacz, nie masz.
Panie Janie, momencik. I teraz w górę.
O, szybko poszło.
Nie, chciałam tylko je rozłożyć. Dobra. 760. No, przestańcie skakać. 665. Kilo 665.
Słownie szczupaki targali z lewej i z prawej.
600.
Wiesz,
Kilo 90. Tak, no bo to jest wytarowane. Żeśmy na początku tarowali i właśnie jest 800. Tyle waży sama wiadro.
Albo i w środku. Albo i może być czwórka.
Nie szkodzi, wyciągniemy.
Nie, 4 kilo nie ma.
Będzie łatwiej wyciągnąć.
Nie, nie, ale 3 na pewno ma.
Ale drugie na pewno ma. Drugie na pewno ma.
3 kilo na pewno będzie.
Kamienia tam znalazł. Na pewno jest.
Jest.
Jest, jest. Ale żywotne, jak się ruszają. No patrz, ale piękne.
Około 3 kilo no, powinno być.
Te płotki są śliczne.
Nie, tutaj to jednak walczy.
No, ładne, ładne.
Walczył jak lew. Nie poddawał się bez walki.
800. No, proszę się. Tak jest. Uwaga, bo się wysypie na zewnątrz. O, złapało troszkę, prawda? Zahaczyło. O, będzie ponad kilo.
Tak, tak, no.
Jak tam wygląda? Ładnie wygląda. Czyściutkie. Kilo.
Może być.
Co? Jak tam wyglądają?
Czysty. I możemy. 3. A widzicie? 315 pokazuje najczęściej, ale jeszcze
Ja pójdę zaraz.
No chodźcie, a nie. No gdzie wszyscy uciekają?
Uciekają wszyscy.
Nie, ja uciekłem tylko dlatego, że...
Mieście gorąco i zapachy też. W ogóle wiesz, każdy chce się gdzieś ukryć jak najdalej. I spakuje manatki, wyjeżdża na wieś. Chodzą kurki po łące, no i trawę żrą, ale one na pewno woda to mam ją. Tu się już zbiera kubki na drzwi. Latem rośnie cebula,
Daj tą listę, gdzie masz tą listę? Listę miałam do podpisywania. A ja będę z a ja będę. A ja będę z. A gdzie masz puchar za największy?
A więc koleżanki i koledzy, dobiegły końca zawody aktywu kół i zarządu okręgu. I zaczniemy od klasyfikacji indywidualnej. Od szóstego miejsca jedziemy. Szóste miejsce zajął kolega Stachowiak Alan.
Brawo!
Alan, ja tak jakbym cię skądś znał. Pewnie z Płocka Zdroju.
Żeście nie dbali o niego?
Piąte miejsce Szpala Andrzej.
Andrzej, piąte miejsce, trzyma się dzielnie, poprawia wszystko.
Czwarte miejsce Długosz Alicja.
Brawo!
Dołem!
Najgorsze.
Dzielna dołożyłaś tym łobuzom.
Ale bardzo blisko.
Ala znowu czwarta, no rany.
Znowu, no to
U nas będzie pierwsza.
Trzecie miejsce Kulak Ryszard.
Dzielnie. No prawie już podium, nie?
I zapraszam tu do podpisu od razu.
Przynajmniej pucharu nie ma to.
Drugie miejsce Krypner Marian. Marcin.
Marcin. Dzielnie to trzymaj.
I zapraszam do podpisiku.
I pierwsze miejsce Gzyl Jarosław.
Brawo!
Skopałeś im majty także jak należy.
I niech poczeka od razu.
I czekaj jeszcze chwileczkę. I największą rybę tych zawodów to jest karp 40 cm. Kolega Państwa Gzyl Jarosław.
Zapraszamy do podpisiku. Proszę panie Jarosław. Oddaję ku pamięci. I teraz tak.
Od razu bagażówkę sam.
Milimetrów.
Teraz klasyfikacja drużynowa. Szóste miejsce Świdnica Miasto.
Ojej,
Proszę, proszę.
Proszę, proszę.
Słuchaj, to jest dobre rzecz.
No to już blisko podium.
Odjąć 5.
Piąte miejsce Wałbrzych Miasto.
Idziemy.
Brawo!
No idziemy na
Ale obróćcie się do kamery.
Wiecie kogo brać.
Czekaj. Obróć się, gdzie się chowasz?
Dobra.
Dziękujemy. Chowasz brzucho?
Darek, no.
Czwarte miejsce Szczegół.
Brawo!
Dla trzeciego, tak?
Trzecie miejsce
Prawie miasto. Gdzie?
Świebodzice Miasto.
Zdrój.
Zdrój.
Wszystkiego co trzyma się.
Jak ktoś to zrobił, to ja nie wiem.
Jest tak.
I zapraszam do podpisika. Jak wziął, to podpisze.
I drugie miejsce Mieroszów.
Cały to przypuszczam.
Brawo!
Jakim cudem to ja nie wiem.
Co roku.
To jestem, ja jestem. Zapraszam mówić.
Ty masz szczęście, że koledzy
Zapraszam jednego do podpisu.
Podpis tak.
Pierwsze miejsce Ziębice. Wróciły na swoje miejsce.
Na wyżyny.
Rozwiera się monopol na puchary.
Proszę dalej, proszę dalej. Proszę coś mamy.
Czekamy do
I podpisać
Przepraszam, jednego do podpisu.
I podpisać.
Co, jedziemy, nie?
Żeby to jakoś tak niefortunnie się stało, że przyjechaliśmy tutaj wedle godziny 10, jeśli tak staropolszczyzną mówiąc, nie można było nawet kurtuazyjnie powiedzieć dzień dobry. Jeśli nawet to przegapiłem, to proszę mnie lać, ale będziemy kończyli. Dziękuję za miłą atmosferę kobietom w drużynie. Wiem na pewno, że startowało 81 zawodników, 26 drużyn. Tu dziękuję, czy 7, dziękuję Andrzejowi za sprawną organizację. Byłbym murzyńskim bambusem, gdybym nie podziękował Romkowi. Romek z koła Bielawa, prezes, gdzie on jest?
Uciekł.
Romek, dziękujemy tobie. Sędziom dziękujemy. Byłbym też znowu przegiął pałę w inną stronę, gdybym dziękował i nie zahamował w którymś momencie. Dziękuję, uważam zawody za zakończone. Dziękuję wam, aktywowi. To jest moment. O.
Koledzy, jeszcze raz zapraszam na 1 maja do Bielawy na cegielnię, na ordynację zbiórka zawody drużynowej i klasyfikacji indywidualnej.
Ja dziękuję, te kasztanki.
Pucharowcy, pucharowcy, proszę nam tutaj wszyscy.
Tak, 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 tak.
Pucharami do przodu, nie? Kobiety, klatki do przodu.
Teraz 5 minut dla fotografów.
Tak jest.
Starczy ta paparazzi.